Wyjaśnić niewyjaśnione to opowieści o prawdziwych zbrodniach. Dziś opowiem historię, która budzi ogromne oburzenie. Przedstawię kulisy bulwersującego zaginięcia, zakończone rozpaczliwym wynikiem. Ta opowieść powinna być przestrogą, zważywszy na fakt, że właśnie trwają kolejne wakacje. Lato to czas beztroski, gdy zabawa i poczucie wolności przesłaniają zdroworozsądkowe patrzenie na potencjalne zagrożenia. Imiona osób w tym odcinku zostały zmienione, nazwy miejscowości również zostały zmienione, jednak historia nadal pozostaje brutalnie prawdziwa. Zapraszam do wysłuchania historii 16-letniej Anny z Opolszczyzny. Anna to 16-letnia dziewczyna. Nastolatka mieszkała z matką i ojczymem w niewielkiej wsi położonej w okolicach Opola. Dziewczyna była uczennicą trzeciej klasy gimnazjum. Do szkoły musiała jednak dojeżdżać do sąsiedniej wsi kilka kilometrów dziennie. Nastolatka zdecydowanie była wulkanem energii, pełna życia, trochę szalona w dobrym znaczeniu tego słowa oraz otwarta na innych. Miała kasztanowo-rude włosy, które podkreślały jej śliczną, zdrową cerę i jasną karnację. Właśnie zbliżały się wakacje. Szesnastolatka za kilka dni miała odebrać świadectwo ukończenia szkoły. To był dla niej bardzo ważny moment, bowiem kończyła jeden etap i miała zaczynać znacznie poważniejszy i doroślejszy. Niestety momentu ukończenia szkoły Anna nie doczekała, ponieważ ktoś w niewyobrażalnie bestialski sposób odebrał jej życie 11 czerwca 2011 roku. Tego dnia Anna pokłóciła się ze swoją mamą, Jolantą. Całość awantury opierała się o to, że pani Jolanta przyłapała córkę na korzystaniu z telefonu w chwili, gdy weszła do jej pokoju. Dziewczyna w emocjach, widząc swoją mamę, schowała telefon komórkowy pod kołdrę. Wtedy jej matka zaczęła się zastanawiać, skąd jej córka miała nowy telefon oraz skąd mogła wziąć na niego pieniądze. Kobietę zaintrygowało też, z kim miałaby się kontaktować Anna? Matka Anny postanowiła odebrać komórkę dziewczynie. Tym samym chciała też pójść z nią na ugodę.
Jeżeli nastolatka pozwoliłaby jej się kontrolować, pokazywałaby, z kim pozostaje w kontakcie, wymieniając wiadomości, to mogłaby telefon odzyskać. Annę jednak propozycja matki bardzo wzburzyła, w końcu to był jej telefon i matka nie miała prawa jej go zabierać. Na zegarku dochodziła godzina 23, gdy Anna pod wpływem impulsu zmieniła ubranie, które miała na sobie i wyszła z domu, trzaskając drzwiami. Miała wrócić za chwilę, za około 5 minut. Przynajmniej tak powiedziała swojej 15-letniej siostrze Katarzynie. Chciała, żeby ta zajęła czymś matkę podczas jej nieobecności. Po wyjściu z domu rozemocjonowana dziewczyna skierowała się wprost do domu swojej koleżanki, która mieszkała w okolicy. Drzwi do mieszkania jednak otworzyła matka przyjaciółki. Kobieta przekazała Annie, że jej córka już od dawna śpi. Dodała również, że nie wyraża zgody na to, aby jej córka wychodziła o tak późnej porze z domu. Kobieta natomiast zaproponowała Annie, żeby ta zaczekała, to obudzi córkę i obie będą mogły posiedzieć w ich domu. Anna mimo wszystko postanowiła, że nie będzie czekać i tak szybko jak się pojawiła, tak szybko opuściła dom koleżanki. Jest to ostatni pewny etap w tej sprawie. Matka koleżanki była ostatnią osobą, która widziała Annę przed jej zaginięciem. Pani Jolanta postanowiła sprawdzić telefon komórkowy należący do starszej córki. Dzięki temu dowiedziała się, że Anna miała chłopaka. Kobieta wcześniej nie miała wcale o tym pojęcia. Tajemniczy chłopak widniał na liście kontaktów Anny, zapisany jako kochanie. Sprawdzając daty połączeń oraz daty wymienianych przez parę wiadomości, pani Jolanta wywnioskowała, że Anna była w związku od 3 miesięcy. Nagle wszystko zaczęło się układać w jedną całość. Faktycznie Anna przez ostatnie 3 miesiące bardzo się zmieniła. Dotąd zawsze spokojna dziewczyna, ubierająca się na co dzień w luźne ubrania jak chłopczyca, nagle zaczęła przykładać wielką wagę do swojego wyglądu. Zaczęła prowokować swoim wyglądem, robiła mocny makijaż i nosiła duże dekolty. Jak się później okazało, o związku nastolatki wiedziały tylko najbliższe koleżanki. Dziewczyna ukrywała ten związek z jednego powodu, mianowicie Seweryn był miejscowym dealerem. Raz po raz obiecywał dziewczynie, że niebawem z tym zakończy i zaczną normalne życie. Natomiast w jednym z wywiadów koleżanka nastolatki wyznała jeszcze jeden interesujący fakt. Seweryn miał być wręcz chorobliwie zazdrosny o Annę. Wspomniana koleżanka niejednokrotnie była świadkiem ich kłótni. Dziewczyna wspominała także, że niedługo przed tragicznymi zdarzeniami Anna chciała zerwać ze swoim chłopakiem. To wszystko zebrane w całość już na ten moment dawało obraz niepokojącej sytuacji. Zaginięcie młodej dziewczyny, która nie bezpośrednio, ale była powiązana z półświatkiem. Burzliwy związek i chęć odejścia od chłopaka zwiastowało prawdziwą katastrofę.
Matka Anny tak naprawdę zareagowała bardzo szybko. Już chwilę po tym, jak córka opuściła dom, kobieta powiadomiła miejscową jednostkę policji. Służby jak i rodzina podjęły natychmiastową reakcję. Poszukiwania zaginionej szesnastolatki odbywały się na wysoką skalę. Sprawdzane były pobliskie miejscowości, altanki i działki. Śledczy gromadzili informacje na temat jej kontaktów i życia codziennego. Interesowały też ich zmiany, jakie mogły zajść w ostatnim czasie w zachowaniu nastolatki, charakterze czy trybie życia. Mimo wszystko nie udało się określić miejsca pobytu dziewczyny. Anny szukano całą noc w nadziei, że to tylko nastoletnie złośliwości, jednak prawda okazała się o wiele bardziej brutalna. 2 dni później, czyli 13 czerwca 2011 roku, opolska policja otrzymała zgłoszenie od pewnego drwala. Mężczyzna pracował w lesie w miejscowości oddalonej o 30 km od rodzinnej wsi Anny. Telefonujący poinformował organy ścigania o ujawnieniu ciała na terenach leśnych. Niezwłocznie na wskazane w zgłoszeniu miejsce wysłano patrol policji. Po przybyciu na teren mundurowych zastał makabryczny wręcz widok. Ujawniono tam ciało młodej kobiety, bardzo brutalnie potraktowanej. Wśród opisów z miejsca zdarzenia możemy uzyskać informacje między innymi o ranach na szyi sięgających kręgosłupa, rozciętym policzku i dziurze w dłoni, widnieje też informacja o rozerwaniu połowy ucha. Ten makabryczny widok najpewniej pozostaje w głowie śledczych po dziś dzień. Przy ciele kobiety nie odnaleziono żadnych dokumentów potwierdzających tożsamość. Dopiero po pewnym czasie policjanci ustalili, że ciało należy do zaginionej 16-letniej Anny. Na ciele dziewczyny zostały zabezpieczone dwie próbki materiału genetycznego, jak się później okazało pochodzące od dwóch różnych mężczyzn. Jedną z próbek pobrano z kurtki dziewczyny, a drugą próbkę z okolic intymnych. Jednak w toku śledztwa ustalono, że motyw najprawdopodobniej nie był na podłożu intymnym. Chociaż z opinii biegłych jednoznacznie wynika, że dziewczyna niedługo przed śmiercią uprawiała stosunek, to nie miał on widocznych znamion wykorzystania. Niemniej jednak ciężko mi się zgodzić z tą opinią. Fakt, że czyn nie posiadał znamion przestępstwa, wcale nie wyklucza jego braku. Ciało dziewczyny leżało twarzą do ziemi. Anna miała zaciągnięty na głowie kaptur, natomiast spod niego widoczne były tylko kosmyki włosów. Dziewczyna na stopach miała tylko jeden but. Drugi znajdował się kilka metrów dalej. Podczas przesłuchania drwal zeznał, że jego pierwszą myślą, gdy zobaczył znalezisko, było to, że jakiś bezdomny zasnął po napojach wysokoprocentowych. Jednak gdy podszedł bliżej i się przyjrzał, dostrzegł but. Niespełna kilka kroków dalej ujrzał ciało kobiety.
Wokół nie było śladów czerwonobrunatnej substancji. Tylko i wyłącznie ciało, wyglądające tak, jakby zostało tam celowo położone. Podczas intensywnego śledztwa wyszło na jaw, że ofiara prowadziła rozległy tryb życia w internecie. Anna miała konta na kilku portalach społecznościowych, takich jak Facebook czy Nasza Klasa. Jej listę znajomych zasilały osoby z całej Polski, a w dodatku bez względu na wiek. Nastolatka z większością tych osób czatowała za pośrednictwem komunikatorów internetowych. Początkowo pani Jolanta znała dane logowania do kont swojej córki. Natomiast dziewczyna z czasem zmieniła swoje hasła dostępu. Zresztą zmiana haseł często wywoływała spory między córką i matką. Mnie osobiście to nie dziwi. Dziewczyna miała już 16 lat i prawo do prywatności. Przyjaciółka Anny wyjawiła, że dziewczyna miała w planie spotkać się z jednym z tych mężczyzn poznanych w internecie. Zaszło więc podejrzenie, czy to nie tego feralnego dnia dziewczyna mogła mieć umówione spotkanie z tajemniczym nieznajomym. Zdaniem policji dotarli oni do każdej osoby, z którą Anna miała kontakt przez media społecznościowe, jednak żadna z nich nie przyczyniła się ani do postępu w sprawie, a tym bardziej do ujęcia sprawcy. Wartym uwagi jest też inna okoliczność. Na około 3 miesiące przed śmiercią Anny na jej profilu pojawiło się zdjęcie przedstawiające nastolatkę leżącą w łóżku w mocnym makijażu. Nastolatka patrzyła wprost w obiektyw, lekko rozchylając usta. Natomiast w dłoni trzymała rzeźnicki nóż. Pierwsze wrażenie mogło sprawiać, że dziewczyna była mocno prowokacyjna, jednak gdyby tak dłużej zastanowić się nad tym zdjęciem, można by przypuszczać, że fotografia mogła coś zwiastować. Na pewien czas przed zaginięciem Anna zaczęła się zmieniać. Coraz większą uwagę przykładała do dbania o siebie. Dziewczyna rozpoczęła swoistą przemianę z nastolatki w młodą kobietę. Zmiany te nie uszły uwadze rodziny, wskazywały na to choćby wywiady z młodszą siostrą Anny, Katarzyną. Przyjaciółka Anny miała do siebie wyrzuty, że gdyby tamtej nocy tak szybko nie zasnęła, to być może nic by się nie wydarzyło. Ta myśl zapewne dręczy ją po dziś dzień, jednak na takie chwile, na takie zdarzenia nie da się przygotować, ani w żaden sposób mieć wpływu. Dziewczyny, mimo że były blisko, to nie wiedziały o sobie wszystkiego. Anna była typem osobowości, który lubił mieć swoje tajemnice. Pogrzeb Anny odbył się 18 czerwca, czyli tydzień po tragicznych wydarzeniach. Tłumnie żegnali ją koledzy i koleżanki, ale także wstrząśnięci mieszkańcy wsi. Nikt nie mógł pogodzić się z tym, że dziewczyna, która miała przed sobą całe życie i plany, nie wróci już do swojego domu i do szkoły. To przeżycie nie było trudne wyłącznie dla rodziny nastolatki, a dla wszystkich niespełna 900 mieszkańców wsi. Mama Anny, pani Jolanta, blisko 2 lata po śmierci córki wyznała w wywiadzie, że nie wierzy, aby oprawcą była przypadkowa i nieznana dziewczynie osoba. Kobieta sądzi jednak, że jej córka nie była przypadkową ofiarą.
Wskazuje na to również fakt, że ślady były wyjątkowo dobrze zatarte. Policja miała podobną tezę, dlatego pierwszym i najpoważniejszym podejrzanym od razu stał się chłopak Anny, Seweryn. Mężczyzna, jak się można domyśleć, czystej kartoteki wcale nie miał. Został szczegółowo sprawdzony, a jego alibi miało pokrycie. Zatem w niedługim czasie został wykluczony z kręgu podejrzanych. Seweryn w dniu zdarzenia bowiem miał znajdować się 4 kilometry dalej u swoich znajomych. Mieszkanie tych ludzi zostało skrupulatnie sprawdzone od góry do dołu, jednak nie znaleziono tam niczego podejrzanego, ani żadnego potwierdzenia pobytu szesnastolatki w tym miejscu. W sprawie zostało przesłuchanych około 500 świadków. Wśród osób przesłuchiwanych i sprawdzanych była rodzina nastolatki, jednak bez żadnej wątpliwości została odrzucona z kręgu podejrzanych. Porównawczo sprawdzone zostały wszystkie sprawy zabójstw młodych kobiet o podobnym charakterze zbrodni. Nie tylko na terenie Polski, a na terenie kilkunastu różnych krajów. Jedyna pewna, a zarazem konkretna informacja, jaką udało się ustalić, to jest taka, że miejsce odnalezienia ciała nie było miejscem dokonania zabójstwa. Wskazuje na to jednoznacznie niewielka ilość czerwonobrunatnej substancji znalezionej wokół ciała. Zgłosili się również świadkowie, którzy widzieli Annę w nocy z 11 na 12 czerwca, idącą samotnie drogą między Opolem a Kluczborkiem na drodze krajowej nr 45. W toku śledztwa zostały wyodrębnione próbki materiału genetycznego rodziny Anny, Seweryna oraz wszystkich osób bawiących się z nim na domówce i porównano z materiałem znalezionym na ciele dziewczyny. Jak się wkrótce okazało, materiał zebrany z ciała nastolatki pochodził od dwóch mężczyzn, jednak nie ma pokrycia w próbkach pobranych do sprawy, nie ma też zgodności w bazach policyjnych. Sprawa została zamknięta w 2012 roku ze względu na brak nowych dowodów w sprawie. Aktualnie śledztwo zostało wznowione i jest prowadzone z ramienia tzw. Archiwum X. Dzięki działaniom tej jednostki w śledztwie, w 2018 roku pojawił się portret pamięciowy osoby, która ze sprawą może mieć coś wspólnego. Wizerunek łysego, młodego mężczyzny na plakatach obiegł media, gazety i portale. Zaczęli pojawiać się informatorzy i świadkowie. Każda z tych informacji została odnotowana i sprawdzona przez policję. Sprawdzony został każdy pojawiający się wpis czy komentarz dotyczący zabójstwa dziewczyny, niestety nic nie przynosiło efektów. Matka Anny niejednokrotnie apelowała w wywiadach czy reportażach, aby każdy, nawet z najmniejszą możliwą informacją w sprawie, zgłaszał się bezpośrednio do policji. Zależy jej nie tylko na sprawiedliwości, ale także poznaniu powodu tak straszliwego czynu. Chce wiedzieć, dlaczego ktoś w tak bezwzględny sposób pozbawił życia jej córkę. Profilerzy kryminalni sporządzili portret psychologiczny sprawcy. Wynika z niego, że osoba, która dopuściła się zbrodni, działała w silnych emocjach. Może pochodzić z lokalnego środowiska.
Wiele wskazuje na to, że znała Annę. Świadczyłoby to o nieprzypadkowości doboru ofiary. Być może byli skonfliktowani, to mogłoby być motywem. Sprawca może mieć zaburzenia osobowości. Zdaniem mundurowych nic jednoznacznie nie wskazuje na to, by nastolatka stała się ofiarą seryjnego mordercy. Zwrócono także uwagę na to, że sprawa ta w wielu aspektach przypomina sprawę 15-letniej Moniki Kobyłki, która zaginęła 7 lipca 2012 roku w Woli Gałeckiej. Szczegóły tej sprawy już przedstawiałem na tym kanale w 25 odcinku pod tytułem 200 metrów od domu. Zatem jakie są podobieństwa łączące obie sprawy? Podobna pora roku, wygląd nastolatek i wiek. Zdarzenia miały miejsce z soboty na niedzielę na małych wsiach. Oba zaginięcia rozegrały się około godziny 23. Obie nastolatki przeszły zmiany w ostatnim czasie, między innymi w sposobie ubierania się, zaginione zaczęły się malować i utrzymywały relacje z nieznajomymi osobami. Natomiast osób, które mogą mieć związek ze sprawą, nigdy nie znaleziono. Dziękuję za wysłuchanie tego podcastu, trzymajcie się.